W tym filmie przedstawię, jak szacować oszczędności generowane przez instalacje fotowoltaiczne rozliczane w systemach prosumenckich. Będą to proste rachunki możliwe do wykonania przez każdego. Przyjmowane przeze mnie wartości do obliczeń są sprawdzone i zgodne z rzeczywistością. W razie potrzeby można je modyfikować według moich podpowiedzi i własnych założeń. Cel nagrania to przede wszystkim pokazanie metod przeprowadzania obliczeń. Pewne dane typu ceny instalacji należy przyjąć indywidualnie do konkretnego przypadku. Wiele osób ma z tym tematem problem, dlatego jeżeli doceniasz taką pracę, to zostaw jakąś reakcję pod filmem. Netbilling, czyli system rozliczeń prosumenckich wprowadzony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, jest mniej korzystny niż poprzednio obowiązujący netmetering. Dane o nowych przyłączeniach oraz potrzeba zwiększania budżetów programów dotacyjnych wskazują jednak na ciągłe zainteresowanie fotowoltaiką. Co wydarzyło się od momentu wprowadzenia nowego systemu rozliczeń? Następujące czynniki spowodowały, że czas zwrotu z inwestycji w instalację fotowoltaiczną został utrzymany. Wzrost cen energii o siedemdziesiąt procent dla gospodarstw domowych oraz znacznie więcej dla pozostałych odbiorców. Spadek cen modułów fotowoltaicznych, które stanowią największy koszt instalacji. Utrzymanie bardzo korzystnych programów dotacyjnych. Zaczniemy od przedstawienia sposobu szacowania rocznych oszczędności generowanych przez instalację fotowoltaiczną w systemie netmeteringu. Nowo przyłączane instalacje nie są już rozliczane w taki sposób, ale możemy założyć, że analizujemy rozbudowę. Przykładowa instalacja jest montowana niezależnie, ale jest przyłączona do tego samego licznika energii. Została zaprojektowana tak, aby produkowała dziesięć tysięcy kilowatogodzin, co odpowiada rocznemu zapotrzebowaniu. W budynku mieszkalnym, w którym roczne zapotrzebowanie równe jest produkcji, autokonsumpcja wyprodukowanej energii zawiera się najczęściej w przedziale od dwudziestu do trzydziestu procent. Do obliczeń przyjmiemy dwadzieścia procent, które stanowi minimum dla takiej konfiguracji. Jeżeli zapotrzebowanie byłoby większe niż produkcja, to należałoby wybrać większe wartości tego parametru. Przy zapotrzebowaniu dwukrotnie większym niż produkcja, założyłbym, że autokonsumpcja wyniesie minimum trzydzieści procent. dwadzieścia procent produkcji zużyliśmy na bieżąco wprost z naszej instalacji fotowoltaicznej. Pozostałą część produkcji oddajemy do sieci. Oddaną energię będziemy mogli odebrać w osiemdziesięciu lub siedemdziesięciu procentach.
W naszym przykładzie rozważamy rozbudowę powyżej dziesięciu kilowatów, dlatego mnożymy ilość oddanej energii przez współczynnik zero przecinek siedem. Otrzymany wynik to ilość kilowatogodzin, za które nie musieliśmy zapłacić dzięki posiadaniu instalacji fotowoltaicznej. Każda kilowatogodzina według taryfy operatora jest warta średnio jeden złoty i trzy grosze, co oznacza, że wartość rocznych oszczędności wyniosła siedem tysięcy osiemset dwadzieścia osiem złotych. W przedstawiony sposób można oszacować roczne oszczędności generowane przez instalację fotowoltaiczną w systemie netmeteringu. Jeżeli chcemy sprawdzić, w jakim czasie zwróci się nasza inwestycja, to początkowy koszt zakupu należy podzielić przez roczne oszczędności. Obecnie najwięcej ofert na podobną instalację fotowoltaiczną będzie zawierać się w przedziale od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Dla przykładu założę, że instalacja kosztowała trzydzieści tysięcy złotych. Na instalację w systemie netmeteringu ciężko będzie uzyskać dotację, dlatego podstawiam całą kwotę zakupu. trzydzieści tysięcy dzielimy przez roczne oszczędności i otrzymujemy niecałe cztery lata zwrotu. Czy w nowym systemie rozliczeń możliwe jest osiągnięcie zadowalającego zwrotu z inwestycji w instalację fotowoltaiczną? Za przykład do szacowania rocznych oszczędności generowanych w systemie netbillingu posłuży instalacja produkująca dziesięć tysięcy kilowatogodzin energii rocznie, dopasowana do zapotrzebowania. Podstawiamy takie same dane jak poprzednio dla systemu opustów, sposób liczenia będzie jednak nieco inny. Autokonsumpcja w budynku mieszkalnym wyniesie od dwudziestu do trzydziestu procent, zakładam dwadzieścia procent autokonsumpcji. Dzięki autokonsumpcji nie pobraliśmy z sieci dwóch tysięcy kilowatogodzin. Każda kilowatogodzina jest warta średnio jeden złoty i trzy grosze, co przekłada się na roczne oszczędności równe dwa tysiące sześćdziesiąt złotych. Do tej kwoty należy dodać zysk ze sprzedaży pozostałej części wyprodukowanej energii. Sprzedajemy więc osiem tysięcy kilowatogodzin. Średnia cena odkupu energii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła trzydzieści groszy za kilowatogodzinę. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku cena odkupu będzie dodatkowo powiększana o dwadzieścia trzy procent w stosunku do stawek prezentowanych przez operatora. Łącznie dzięki instalacji fotowoltaicznej zaoszczędziliśmy w ciągu roku pięć tysięcy dwanaście złotych. Jest to o dwa tysiące osiemset złotych mniej niż dla analogicznej instalacji rozliczanej w systemie netmeteringu. Jak szybko zwróci się taka inwestycja?
Aby oszacować zwrot z inwestycji, należy przyjąć początkowy koszt zakupu. Każdy powinien wykonać tę kalkulację według własnego kosztorysu. Dla przykładu zakładam, że instalacja kosztowała trzydzieści tysięcy złotych. Od połowy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego nie jest możliwe uzyskanie dotacji do instalacji fotowoltaicznej pracującej bez magazynu. Część kosztów można jednak odliczyć w ramach ulgi termomodernizacyjnej. Końcową kwotę zakupu dzielimy przez roczne oszczędności, co daje czas zwrotu wynoszący nieco ponad pięć lat. Bez uwzględnienia ulgi termomodernizacyjnej byłoby to sześć lat. Instalacja fotowoltaiczna bez magazynu energii nie jest jednak obecnie domyślną opcją. Za przykład posłuży instalacja o mocy około dziesięciu kilowatów dopasowana do rocznego zużycia energii. Taka instalacja ustawiona na południe powinna wyprodukować rocznie dziesięć tysięcy kilowatogodzin energii. W tym przypadku uwzględniamy magazyn energii o pojemności dziesięciu kilowatogodzin. Taki zestaw w budynku mieszkalnym zapewnia autokonsumpcję na poziomie od czterdziestu do pięćdziesięciu kilku procent. Do obliczeń przyjmujemy czterdzieści procent. Dzięki autokonsumpcji nie pobraliśmy z sieci czterech tysięcy kilowatogodzin. Każda kilowatogodzina jest warta średnio jeden złoty i trzy grosze, co daje oszczędności w wysokości czterech tysięcy stu trzech złotych. Do tej kwoty należy dodać zysk ze sprzedaży pozostałej części wyprodukowanej energii. Sprzedajemy więc sześć tysięcy kilowatogodzin. Średnia cena odkupu energii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła trzydzieści groszy za kilowatogodzinę. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku cena odkupu będzie dodatkowo powiększona o dwadzieścia trzy procent w stosunku do stawek prezentowanych przez operatora. Łącznie dzięki instalacji fotowoltaicznej zaoszczędziliśmy w ciągu roku sześć tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote. Aby oszacować zwrot z inwestycji, należy przyjąć początkowy koszt zestawu. Każdy powinien wykonać tę kalkulację według własnego kosztorysu. Dla przykładu zakładam, że zestaw kosztował pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dotacje z programu Mój Prąd w wysokości dwudziestu trzech tysięcy złotych najłatwiej uzyskać, kupując cały zestaw u jednego dostawcy. Dodatkowo można odliczyć część kosztów w ramach ulgi termomodernizacyjnej. Końcową kwotę zakupu dzielimy przez roczne oszczędności, co daje czas zwrotu wynoszący niecałe cztery lata. Ten sam czas zwrotu uzyskaliśmy, analizując system opustów, poprzednio nie uwzględnialiśmy jednak żadnych dotacji.
Czy w nowym systemie rozliczeń możliwe jest osiągnięcie podobnego czasu zwrotu bez wsparcia? W systemie netbillingu ogromne znaczenie ma poziom autokonsumpcji. Jeżeli zwiększymy autokonsumpcję, czas zwrotu będzie krótszy. Jeżeli bez magazynu energii utrzymamy zakładany wcześniej poziom autokonsumpcji, to roczne oszczędności pozostaną na tym samym poziomie, jednak koszt zakupu instalacji będzie niższy. Uzyskanie czterdziestoprocentowej autokonsumpcji bez magazynu energii jest łatwe w obiektach, które zużywają energię głównie w ciągu dnia, takich jak szkoły, sklepy czy biura. Załóżmy jak wcześniej, że sama instalacja fotowoltaiczna kosztuje trzydzieści tysięcy złotych. Dzieląc tę kwotę przez obliczone roczne oszczędności, otrzymujemy czas zwrotu wynoszący niecałe pięć lat. To wszystko na dziś. Wyraź swoją opinię odnośnie omawianego tematu w komentarzu. Do usłyszenia.